Przeczytam dzisiejszą Ewangelię. <clears throat> Ona pochodzi z Jana 5 rozdziału od wersetu 35. Ja ją czytam dlatego, bo ona jest po prostu strasznie trudna i potem zaraz coś o niej powiem. Ale takie słowa mamy. I to mówi Jezus. Gdybym ja wydawał świadectwo o sobie samym, świadectwo moje nie byłoby prawdziwe. Jest ktoś inny, kto wydaje świadectwo o mnie, a wiem, że świadectwo, które o mnie wydaje, jest prawdziwe. Wysłaliście poselstwo do Jana i on dał świadectwo prawdzie. Ja nie zważam na świadectwo człowieka, ale mówię to, abyście byli zbawieni. On był lampą, co płonie i świeci, wy zaś chcieliście radować się krótki czas jego światłem. Ja mam świadectwo większe od Janowego. Są to dzieła, które Ojciec dał mi do wypełnienia. Dzieła, które czynię, świadczą o mnie, że Ojciec mnie posłał. Ojciec, który mnie posłał, On dał o mnie świadectwo. Nigdy nie słyszeliście ani Jego głosu, ani nie widzieliście Jego oblicza. Nie macie także Jego słowa trwającego w was, bo wyście nie uwierzyli temu, którego On posłał. Badacie pisma, ponieważ sądzicie, że w nich zawarte życie wieczne. To one właśnie dają o mnie świadectwo. A przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Nie odbieram chwały od ludzi, ale poznałem was, że nie macie w sobie miłości Boga. Przyszedłem w imieniu Ojca mego, a nie przyjęliście mnie. Gdyby jednak przybył ktoś inny we własnym imieniu, to byście go przyjęli. Jak możecie uwierzyć, skoro od siebie wzajemnie odbieracie chwałę, a nie szukacie chwały, która pochodzi od samego Boga? Nie sądźcie jednak, że to ja was oskarżę przed Ojcem. Waszym oskarżycielem jest Mojżesz, w którym wy pokładacie nadzieję. Gdybyście jednak uwierzyli Mojżeszowi, to byście i we mnie wierzyli. O mnie bowiem on napisał, jeżeli jednak jego pismom nie wierzycie, jakżeż moim słowom będziecie wierzyli? To jest słowo dzisiejszej Ewangelii. Nie chcę interpretować specjalnie mocno tego słowa, ale chcę, żebyś postawił się właśnie przed takim Jezusem. Bo sytuacja jest taka, że Jezus uzdrawia tego niewidomego przy sadzawce w Beteździe. To jest niedzielna Ewangelia. Uzdrawia go, potem zaczyna się ten cały proces, ten całe dopytywania, kto cię uzdrowił, jak cię uzdrowił, a co o nim wiesz, a czego to, a tamto i tak dalej. On mówi ostatecznie, że to jest Jezus i przychodzą przed Jezusa, Z jakąś taką straszną niewiarą ci ludzie. A Jezus właśnie czyni wielkie znaki. I widzi tą ślepotę tych ludzi. Widzi ten kamień ich serca, widzi ten mur w ich sercu, czyli w twoim i moim sercu, bo to jest Ewangelia o nas. I w pewnym momencie ten Jezus tak jakby mu nerwy puściły. Tak jakby z takim zwątpieniem już zaczyna mówić to świadectwo właśnie o sobie, o tym, że Bóg o nim daje świadectwo. Z takim zrezygnowaniem, takim ostatnim sił. Jezus staje przed tobą i przede mną i mówi te słowa, tak, że poznałem was, że nie macie w sobie miłości Boga. Nie przyjęliście mnie. Dzisiaj Ewangelia, dzisiejszej Ewangelii Pan Bóg mnie bardzo oskarża. Bo On do mnie przychodzi każdego dnia. W każdej chwili. Szczególnie kiedy sprawuję Eucharystię, kiedy czytam Słowo, kiedy sięgam po brewiarz, kiedy mówię różaniec. A ciągle widzę, że go nie przyjmuję. Ciągle widzę, że to, co On dla mnie ma, a to, co ja biorę, to jest tylko jakiś promil. I może tak strasznie ważne jest to, żeby właśnie stanąć dzisiaj przed takim Jezusem, któremu jest po prostu strasznie już przykro z tego powodu. Którego serce już w jakimś sensie rozpacza z tego, że tak bardzo chce mieć mnie blisko siebie, ale nie może być tak blisko, bo ja tak naprawdę nie chcę. Bo ja ciągle mam jakieś swoje klapki na moich oczach, jakieś swoje plany, swoje wyobrażenia, swoje pomysły, swoje ucieczki. A tak naprawdę potrzeba mi tylko jednego. Uwierzyć w świadectwo, które Bóg daje i kochać, a raczej zanurzyć się w miłości, żeby kochać. I o tym mówi dzisiaj Jezus w Ewangelii. Czytaj ten tekst. Wyobraź sobie Jezusa, który staje przed tobą wobec twojego niedowiarstwa i mówi ci te rzeczy i zobacz, co się budzi w twoim sercu. Jakie uczucia, jakie postanowienia, jakie postawy. No, niech to słowo cię zmienia, niech to spotkanie z Jezusem zmienia, bo ono jest mocne po prostu.